Hej kochani, witam was na moim kanale, z tej strony Zosia. I dzisiaj jestem w hotelu zwierzątek. Witaj Popo, witaj Koko, witaj Zuzia. I kto tu jeszcze jest? Kuleczka, Beba i Pusia. Dobra, a my zespawnujemy jedną owieczkę i zobaczymy, czy to jest prawda, że jak napisze się jeb, to ona będzie zmieniać kolor. Dlatego spawnujemy jedną owieczkę. Świetnie. Wchodzimy tu i piszemy jeb. I gdzie jest E? E, B. Tylko już nie pamiętam, czy właśnie, bo to się jakoś dziwnie pisało. Czy to się nie pisało przypadkiem I, E, P? Nie B, tylko P. Nie zmienia kolorów. Czemu? Oj. Zbijam szybę. Może właśnie się pisało jep. P się pisało. Zaraz zobaczymy. I zobaczymy w ogóle, czy to jest prawda. Jeszcze spróbujemy z małej litery, znaczy nie z długiej I, bo może to się właśnie tak pisało. I, E, P. Gdzie jest P? Jep. Może tak. Słuchajcie, ja już nie pamiętam, to było sporo dni. Zuzia. Jep. Jep. Też nie. Może jednak z małej. Znaczy z tej z krótkiej litery, jakby to powiedzieć. I, E, B. Może teraz. Jep. Jak nie, no to po prostu się... Czekajcie. Jep. Okej. Jak nie, no to po prostu będzie się tak nazywać i tyle. Czy to ty? Koko. Jep. Jep. Nie zmienia. A może i... Nie. No chyba nie. No trudno. Czyli to nie jest prawda. Dobra. My szybko wstawiamy drzwi. I nie tu. Też nie tu. Tu. Dobra. I mamy tutaj drzwi. I teraz zrobimy tak. O. Jejku.
Weźmiemy... To już możemy zlikwidować. Weźmiemy sobie... O nie, dobra, myślałam, że jest otwarte. Tu po szkle się nie da, co? Oby mi owce nie uciekły. Dobra. Proszę tu, tu. I teraz otwieram. Aha. Oki. Świetnie. To owce próbuję się wydostać, ale nie udaje się. Dobra, jeszcze poszukamy tego zamykadełka. <laughs> Tak jakby to powiedzieć, zamykadełka. Czy tu jest to zamykadełko? Tu jest chyba, jest to <laughs> zamykadełko. I takie samo jak drzwi, czyli tak to nie to. Dobra, weźmiemy już to. Nie, śnieg zostawię, bo jest przepiękny. Dobra, i stawiamy to. No i dobrze. Okej, teraz znowu szkło. Raz, dwa. Dobra. Podlecimy, bo to już... I tu będą żółwiki i pieski. Tak, bo to przedzielimy mieszkanko na pół. Czekajcie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Tu jest 11, 12, 11, 12, 13, 4. Czekajcie, jeszcze raz się już 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 i 16, czyli mamy... Czekajcie, czyli ile tego mamy? Jakby podzielić na pół, to będzie... Czekajcie, jak podzielić na pół, dajcie mi chwileczkę na pomyślenie.
Dobra, czyli po 8 kratek. Okej. Po prostu jedni będą mieli mniej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra, to tutaj na tej ósemce. Oj. Dobra, już tu będzie szklana. Bo tu muszę zrobić tak, podzielić. I przypominam, bo w jednym z odcinków mówiłam, że na Netflixie są takie odcinki filmów, bajek właśnie o Minecrafcie. I przypominam, że jest i <laughs> no, że jest to. I są tam, teraz wam o tym opowiem w czasie tym, jak ja tu robię to. Jest tam, najpierw postacie opowiadają o sobie i wybierasz postać. Wybierasz postać, no i ogólnie to jest interaktywny taki film. I tam później na przykład jak oni coś budują, to co budują wybierasz. Tylko od razu mówię, bo niektórzy nie wiedzą. Oni na creepera mówią czyhacz. O, niektórzy, ja już słyszałam to, chyba niektórzy z was też mówią na creepery czyhacze i jakby tam była odpowiedź jakaś czyhacz, to chodzi o to stworzenie, czyli o creepera. Żebyście wiedzieli, co to jest, bo właśnie ja też się zastanawiałam, ale później się o tym dowiedziałam, tylko was o tym informuję, jakby ktoś z was to oglądał. Także czyhacz to jest creeper. Dobra. My tu stawiamy szkło. O. Nie tu.
Dobra. Tu, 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 tu. Och. Ja to będę tak stawiać. Dobra, już tu drugie piętro robię tak jak... Bo to będzie drugie piętro. Przedzielone na pół. Zaraz będziemy nazywać zwierzątka, czyli moja ulubiona część. Mam nadzieję, że wasza też. Nazywanie zwierzątek. Uff, mały włos bym spadła. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. I znowu, ale to później. Tutaj dla żółwików może i nie będę robić. Nie, dla żółwików też zrobię. Jak i dla piesków. Ale to... Czekajcie, czy to jest... Aha, dobra, okej. Dobra, może tutaj dachu nie będę robić, tylko tutaj dla tych... Tutaj są psy. Tu będą psy. O, tutaj pieski będą miały... Tu, gdzie będzie taka buda właśnie ich zrobiona, to one... Oj. One będą właśnie miały ten daszek, a tak ogólnie to nie będą miały, bo też muszą mieć trochę deszczu. A dla żółwików w ogóle nie robię, bo żółwie mieszkają w wodzie, także... Dobra, tu jeszcze... A ten blok się wydaje dla mnie taki gruby. Dwa i tutaj zostaną dwa, okej. Dobra, tu zrobimy teraz tak. Nie, nie tu. Czekajcie, co? Tego nie chcę. Tak. Tak, tak. Tak, tak. Okej. Dobra. Tak, tak, tak. Tak. Okej. I tu będą miały swoje posłanka.
Gdzie my to mamy? Dobra, tu znajdziemy. To dosyć szybko. O, to. To będzie nam potrzebne i te dywaniki. Tu weźmiemy sobie jakiś taki przyjazny blok jak ten. To już nam nie będzie raczej potrzebne. Oraz jakiś też taki fajny bloczek, może taki fioletowy. Drabinek na razie nie potrzebuję. Dobra. I tu dla piesków zrobimy właśnie takie posłanie. Tak, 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 tak. I tu tak samo, tak, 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 tak. Tu będą dwie rodzinki. Tu będzie jedna i tu będzie jedna. Tu będą miały dywanik. O. Oczywiście zrobię im też, choć w sumie jedzenie im zaraz dam. Najpierw jeszcze musimy zrobić dla żółwików. Właśnie tak dla żółwia morskiego. Także to będzie później nam potrzebne. A na razie będziemy potrzebować gąbkę, kamień kresu, to też nie. Piasek. Tak, piach będziemy potrzebować. Na pewno woda, woda, woda. Woda też będzie nam potrzebna. Zamiast tych dywaników. I coś jeszcze? Nie, nic. Dobra. Przechodzimy do żółwi. One tu będą miały... Czekajcie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czy to się po całym rozleje? Nie, niestety nie tak jak chciałam, dlatego nie będzie tak. Będą miały o tak za to. Tutaj piasek, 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 piasek. Oj. Bo tu będzie jeszcze z piasku, także musimy im tak zrobić. I zaraz będziemy przychodzić do nazywania piesków. I żółwików też. Wszystko w piasku, wszystko. O. Tu zabudowujemy, tylko tu będzie.
Nie, tego nie. Okej. Ale tutaj mi owce leczą. Okej. To nie chciałam tak. Teraz tu im zrobimy basenik. O tak, tak, tak. Tak. Oj. Zaraz to naprawimy. Dobra. Wylewamy wodę. Tu, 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 tu. Okej. Tu będą miały wodę. Jeszcze tu im możemy, myślę, że zrobić takie mniejsze trochę. Ale też tu, tu, tu. Oj. Nie tu. Dobra. No, pada deszcz, jak wam już mówiłam. To pieski będą mogły tak mieć. I myślę, że pieski tutaj zespełnujemy. Czemu tu? Aha, dywanik. Dobra, tu na razie jadamy i teraz tak. Jajko pieska i kość. Do oswojenia trzeba mieć kość. Dobra, gdzie są kości? Tu nie, tu nie, tu też nie. Tu też nie. A na razie to ja muszę wziąć to jajko do spawnowania pieska, wilka na razie. Konia, to nie, zombie, ryb, dorsza, rożenka, to delfina. Nie, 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 nie. Lisa? Chyba zamiast piesków to będę miała lisy. Wam powiem. Takie niezwykłe, no to liski. O! Zobaczcie. Zobaczcie liski. Proszę. Zobaczcie, jakie słodkie. Zobaczcie. Jakie słodziutkie. Tylko je oswoimy, to trzeba rybą. Z tego co wiem, to chyba trzeba rybą je oswajać.
Gdzie mamy rybę? Szybko rybę potrzebuję. Wiadro ale ja chcę po prostu rybę. Chyba będę musiała łowić tą rybę. I tak będę musiała łowić rybę. Świetnie, to weź... Nie tą. Weźmy rybę. I wędka. Jak i ryba, to i wędka. Nie to... Tak, wędkę. Tylko ja nigdy tego nie robiłam, także nie wiem, jak to mi wyjdzie. Dobra. Dobra, na razie dam to wiadro. O tak. O tak, świetnie. Zobaczcie, jak się patrzą. Mam rybki. A jak się łowi ryby, bo nie wiem. Zbyt. Za bardzo nie wiem, jak się łowi te ryby. Nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem, jak się łowi te ryby. Dobra, może żółwiki mi je wyłowią? Nie wiem. Zespawnuję tylko żółwika. O, mamy jajko żółwika. Proszę. Teraz puszczamy żółwika. Aha, to jest jajko żółwika. A nie, żółw. Dobra, to już chyba teraz załapałam. Że to będzie jajko żółwika. Nie będzie, znaczy jajko żółwika. <sighs> Dobra, to zrobię w następnym odcinku. No dobra, kochani, to tyle na dziś. Jeśli wam się podobało, to zostawicie łapki w górę, a ja was żegnam. Cześć!